Witam Was dzisiaj z siłowni Calypso w Gdańsku. Pokażę Wam dzisiaj mój system treningowy, jakim trenuję, a mianowicie jest to trening full body workout. Dokładnie później powiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mój trening. A teraz idziemy na jakieś 10 minut rozgrzewki i lecimy z tematem. Dzisiaj moja rozgrzewka wygląda tak, to będzie około 10 minut rowerka. Generalnie lepiej uważam, żeby tą rozgrzewkę przeprowadzić na jakimś orbitreku, tam gdzie pracuje całe ciało, ale dzisiaj cały dzień miałem urwanie głowy, jestem mega zmęczony, także pozwoliłem sobie na odrobinę lenistwa, ale spokojnie, dogrzeję się dobrze i zaraz będziemy lecieć z treningiem. Ok, to teraz zaczynamy trening. Zaczynamy trening full body workout. <clears throat> Zaczynamy zawsze od największych partii. U mnie są to nogi, jak i u większości, chociaż nie u wszystkich. Ale zaczynamy od nóg, następnie plecy, klatka, barki i mniejsze partie. Staramy się, żeby to były ćwiczenia na wolnych ciężarach, ćwiczenia wielostawowe. Także dzisiaj robimy przysiady. U mnie ja robię przysiady 4 razy w tygodniu, ponieważ ten rok chcę przeznaczyć na mocną rozbudowę nóg. Muszę trenować za bocianów, nie wszyscy trenują nogi, także ja muszę nadrabiać za nich, nie? Zaczynamy od przysiadów. Dzisiaj są to przysiady z tyłu i u mnie wygląda tak, że zamieniam. Raz robię fronty, czyli przysiady ze sztangą z przodu, raz z tyłu. Dzisiaj wypadło na przysiady z tyłu, także lecimy. Każde ćwiczenie staram się robić w 4 do 5 serii czasami, po 10-12 ruchów. Zaczynamy od stówki i będziemy dokładać po 20 kg. Zobaczcie, co tu się dzieje na sztandze. Pokazywałem już to nieraz. <clears throat> Niestety z mobilnością u mnie jest bardzo, bardzo słabiutko, ale obiecałem sobie w tym roku, że poprawię to.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak robicie serię, to przerwy między seriami starajcie się robić do wyrównania oddechu. Jeżeli czujecie po takich przysiadach, że jeszcze nie wróciliście do siebie, że tak powiem, czyli jeszcze potrzebujecie troszeczkę czasu, żeby nabrać sił do kolejnej serii, dajcie sobie troszeczkę więcej, parę sekund więcej czasu, tak żeby każdą serię zrobić na 100%. Nie jest tutaj powiedziane, że ma być to sztywne jakieś 45 sekund czy minuta. Jeżeli potrzebujecie 2 minut, śmiało odpoczywajcie 2 minuty. Chłopak wie, że nogi trzeba trenować, także bierzcie z niego przykład. A nie tylko klata i biceps. Patrzcie, jak ja siadam, żebyście nie robili zginania kolan ze sztangą, tylko macie robić przysiady. Ćwiczenie numer 2 dzisiaj to będzie podciąganie hantla jednorącz w opadzie, czyli dzisiaj robimy grubość pleców. Ostatnio na poprzednim treningu robiłem podciąganie na drążku, czyli na szerokość. Dzisiaj robimy grubość, środek pleców i lecimy wiosłowanie hantlem jednorącz. Główne ćwiczenia, jakie wykonuję na plecy, to są podciągania na drążku, ściągania podchwytem, wiosłowanie jednorącz albo wiosłowanie sztangą w opadzie szeroko. Głównie na tych czterech ćwiczeniach bazuję. Osoby początkujące, mniej zaawansowane, też nie powinny się zajeżdżać, od razu zaczynać od 5 serii w każdym ćwiczeniu. Możemy zacząć sobie spokojnie od 3 serii w każdym ćwiczeniu i co jakiś czas, powiedzmy co 2 tygodnie sobie dokładać po kolejnej serii. Tak aż dojdziemy do 4-5 serii. Jak lecę systemem full body workout, nie kręcę w ogóle aerobów. Jestem tak wywalony, taka ilość kalorii jest spalana w tego rodzaju treningu, że w zasadzie nie trzeba robić żadnych aerobów.
Kolejne ćwiczenie, klateczka. Dzisiaj jest to wyciskanie na klatę, na sztandze płaskiej. Oczywiście tutaj też mam te 4 treningi w tygodniu, więc sobie zamieniam te ćwiczenia. Raz to jest wyciskanie na płaskiej, tak jak dzisiaj, raz to jest wyciskanie sztangi na ławce skośnej w górę, raz są to jakieś wyciskanie hantli na płaskiej i wyciskanie hantli na ławce skośnej. Generalnie preferuję same wyciskania, żadnych rozpiętek nie robię w tego rodzaju treningu, może od czasu do czasu, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo rzadko. Staram się robić same wyciskania. To lecimy. Lecimy z ostatnią serią. Pomagać mi będzie, asekurować mi będzie Jay Cutler z tyłu. Mam do niego pełne zaufanie. Lecimy. Lecimy z kolejnym ćwiczeniem. Bareczki teraz zrobimy. Przetrenujemy boczny akton mięśni naramiennych. Wznosy bokiem. 3 razy w tygodniu wyciskania różnego rodzaju hantle, sztanga. Raz w tygodniu wznosy bokiem. Kolejne ćwiczenie. Tym razem baniaki. Dzisiaj będzie to uginanie przedramion ze sztangą. Prosta. Ostatnio robiłem sobie to z hantlami, więc dzisiaj ze sztangą. Robię to na przemian. Raz sztanga prosta, raz łamana, raz hantelik, ale generalnie staram się, tak jak cały czas powtarzam, robić na wolnych ciężarach.
Bardzo ważne, żebyście nie zarzucali tym ciężarem, żebyście nie pomagali sobie plecami, nogami. Jak widzę, jak niektórzy zarzucają ten ciężar, to aż mnie głowa boli po prostu. Starajcie się trenować biceps. Ja wiem, ja rozumiem, że to jest ten rodzaj treningu, to jest full body workout, że trenujemy całe ciało, ale nie w tym ćwiczeniu. Tutaj trenujemy tylko biceps. Także starajcie się dobrze wykonać to ćwiczenie. Ja osobiście nie szaleję tutaj z ciężarem przy tym ćwiczeniu i mi w zupełności 40 kg wystarczy. To jest bardzo mały mięsień. Jemu nie trzeba aż tak dużego ciężaru, żeby dać mu w kość ostro. I ostatnie ćwiczenie dzisiaj na tricepsik. Nie będę szalał też ciężarami na triceps, bo łokieć boli. Łokieć boli. Zrobię sobie wyciskanie francuskie z hantlami, z rotacją nadgarstków. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Ręczniczek, żeby nie było. Zacznę sobie od 12 kg delikatnie. Bardzo fajne ćwiczenie. Jak zauważyliście, moja głowa wystaje poza ławkę. Robię to po to, żeby hantle nie obijały mi ławeczkę. Jeżeli moja głowa by leżała, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jeżeli leżałbym normalnie, hantle opuszczał tutaj, obijałoby mi się o ławeczkę. Przez to nie mógłbym dobrze rozciągnąć mięśnia trójgłowego. A w momencie, kiedy głowa jest poza ławeczką, nic mnie tutaj nie ogranicza i mogę bardzo nisko hantle opuścić, dobrze rozciągnąć mięśnie. Lecimy ostatnią serię na tricepsik i lecimy do szatni. Kąpać się, jeść i takie tam. Także mój trening, mieliście okazję zobaczyć, jak wygląda obecnie. Teraz jesteśmy po treningu. Zawsze sobie przygotowuję wcześniej, wsypuję do shakera Vitargo. Teraz spożywam 70 gram Vitargo, 10 gram, przepraszam, 10 gram kreatyny, dokładnie krealkalin, 30 gram glutaminy, to jest po treningu, BCA 20 gram. To sobie wypijam zawsze w formie shake'a po treningu. Zaraz jak schodzę do szatni. 15-20 minut później 40 gram izolatu, Isolate 100 i jakąś godzinkę później już jem normalny posiłek.
Nie jem nigdy na szybkiego, jak nie mam siły, nie jem. Dopiero jak mi zaczyna dopadać tak zwane ssanie, zaczynam coś wrzucać na ruszt, jakiś posiłeczek. Jeżeli chodzi o moje posiłki, jak w tej chwili wyglądają, to śniadanko zjadam o godzinie 8, czyli jakieś 2 godziny przed treningiem, bo trenuję zazwyczaj rano o 10. Jest to 6 całych jajek, 40 gram boczku i smażę to na 10 gramach oleju kokosowego. Kolejne posiłki to jest po 100 gram ryżu, jakieś 200-220 gram jakiegoś mięsa, czy to ryba, czy filet z kurczaka, czy wołowina, ale najczęściej jest to jakiś filet albo z kurczaka, albo z indyka. I tak te posiłki w zasadzie wyglądają do samego wieczora, a w ostatnim posiłku też oczywiście idą węglowodany. Zdarza mi się często oszukiwać, robić jakieś oszukane posiłki. Nawet w tym okresie mogę powiedzieć śmiało, że na 5 posiłków, które spożywam, najczęściej jest jeden jakiś oszukany posiłek. Oczywiście jak przyjdzie okres przedstartowy, okres przygotowań do zawodów, nie będzie żadnych wymówek. Tam już dieta będzie trzymana na 100%. I to, że ja oszukuję, to nie znaczy, że wy wszyscy macie też oszukiwać, bo to wszystko zależy od tego, jaką kto na ten okres ma formę. Czy może sobie pozwolić na oszukiwanie, czy nie może sobie pozwolić na to oszukiwanie. Decyzję zostawiam dla Was, ale generalnie starajcie się odżywiać czysto. Kalorii nie wiem, ile spożywam, nie pytajcie się mnie, bo zawsze odpowiadam, że nie wiem, ile kalorii spożywam i nigdy nie wiedziałem, ile spożywam kalorii. Czy to w okresie budowania masy, wtedy to już w ogóle nie liczę kalorii, tylko jem tyle, ile mogę. Natomiast jeżeli chodzi o okres przedstartowy, też nie mam pojęcia, ile jem kalorii. Ja zawsze sugeruję się tym, ile węglowodanów jem, ile białka, generalnie ile makrosów spożywam. Generalnie jakbym sobie przeliczył, to oczywiście by mi to wyszło, ile tych kalorii, ale nigdy tego nie liczę. Dobra, to teraz sobie piję tego szejka potreningowego. Polecę się wykąpać i za jakąś godzinkę sobie zjem swój posiłek. No i dzisiaj to będzie oczywiście nic innego jak 100 gram ryżu, 200 gram, około 200 gram fileta, bo też nie liczę, ale to tak na oko będzie około 200-220 gram fileta i jakieś 10 gram oleju lnianego. Tak wygląda mój posiłek. Warzywka też oczywiście jakieś tam dorzucam. Najczęściej jest to pomidor albo jakiś ogóreczek. Generalnie do warzyw mam trochę długie zęby. Nie za bardzo lubię ich spożywać, ale jem. Hejka.